Siemanero koty, witamy przy sobocie z tiktokerką ze Starej Kraśnicy. Klaudia w akcji i dzisiaj prezentujemy zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego, także patrzcie uważnie, obserwujcie.
Tak.
Sobie tutaj w prawo, patrzymy na znaki, widać, że mamy ślepą ulicę, czyli jest droga bez przejazdu i wykonamy na tej drodze zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego. Także wykorzystamy wjazd z lewej strony, wjedziemy sobie przodem w lewo, tu już Klaudia ładnie się ustawiła do środka jezdni. Nie hamuj już. Podjeżdżamy, tak. Wjeżdżamy sobie tutaj, prostujemy go szybciutko, żeby być ładnie przy prawej, dobra. No to co, fik. Pokazujemy, upewniamy się, czy jest bezpiecznie, czyli się rozglądamy, tak, wokół pojazdu, bo musimy zachować szczególną ostrożność. No i co, i Klaudia pilnuje tam w tym swoim lusterku prawej strony. Jedziemy tak jak po łuku, także pilnujemy, żeby nie było za blisko i nie było za daleko. Jeżeli się zbliżamy, odbijamy kierownicę troszkę, tak? Później dokręcamy. No i git, i stop, jest git. Mieliśmy zawrócić, więc jedziemy sobie już z powrotem. No i pięknie, dodajemy gazu troszkę przy ruszaniu zawsze, żeby było dynamiczne. No i zaraz mamy piękny manewr omijania do wykonania, tak? Także już jest kierunek, już w lusterku, już odjeżdżamy, żeby nie podjeżdżać tutaj za blisko. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Wrócimy na swój pas i kukamy na znaki. Będziemy w lewo wyjeżdżać.